Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym chcę poruszyć temat, jak szybko zdobywać might, by jak najszybciej on nam rósł, bo sporo osób o to się mnie pyta, jak można to przyspieszyć, no bo oni chcą szybko ten might zdobywać. No więc postanowiłem, że w końcu nagram ten odcinek, by wyjaśnić całą tą tajemnicę zdobywania mightu. A nie jest, w tym momencie jest bardzo łatwo zdobyć osiemdziesiąt ka chociażby, nie? Więc to jest żaden wyczyn. Od y, najprostszych rzeczy pamiętajcie, że robiąc artefakty do, na piąty poziom dostajemy darmowe dziewięć ka y, mightu. To jest dziewięć tysięcy mightu, że wszystko z pierwszego poziomu zrobimy na drugi poziom, to jest po prostu darmowy might. dziewięć koła. Również musimy pamiętać o tym, że w Relic Hall mamy magię. Magia również daje nam całkiem przyzwoitą liczbę e, mightu. Tam wiadomo, za jeden poziom, w zależności który tam skoczy nam o czterysta, o trzysta, o dwieście, ale tak sumując to wszystko, to znowu mamy kilka kamajtu, tak? Więc to są kolejne, mm, kolejne sumy. E, innym jeszcze z takich początkowych jest to oczywiście ulepszanie naszych żołnierzy, tak? Czyli im wyższy poziom, im kolejne, tym znowu dochodzą nam kolejne kilka kamajtu. No i w efekcie końcowym już na sam koniec zostają nam bohaterowie. Więc w takim razie z czym my jemy tych bohaterów? No w zasadzie to nie jemy. Ale to się też wiąże mniej więcej z ekspieniem tych herosów, ponieważ podstawowymi, podstawowymi dwiema cechami u herosa jest to wbijanie levela i inscribe. Ponieważ inscribe w tym momencie daje nam najwięcej mightów ze wszystkiego praktycznie. Także polega to na tym, że postać wbijamy do danego poziomu. Ja tu sobie przygotowałem cztery takie postaci. Są to dwa sukkubusy i dwa thundery, który będziemy dzisiaj właśnie robić. Fakt faktem nie przygotowałem sobie golda, więc zaraz trzeba będzie po niego wyjść, więc to idzie tak. Mamy postać i jak widzimy w krestach ma sześćdziesiąty level inscribe. Jak weźmiemy tu jakiegoś sto pierwszego, zobaczymy, że on ma level no sześćdziesiąty, tak? No bo już ma szóstą gwiazdkę. Więc jeśli Heros by miał osiemdziesiąty poziom i inscribe wbity do dwudziestego poziomu, to uwierzcie mi, że mając sześćdziesiąt dziewięć takich herosów, plus tutaj tych kilku, tam ta dziesiątka, tak, czy dwunastka, no ulepszona tych takich podstawowych, których zawsze używamy, da nam tyle, że wbijemy osiemdziesiąt kamajtu.
Tak, wiem, bo sam tyle miałem. Teraz u mnie każdy ma e, setny poziom, nie schodzi poniżej szóstej gwiazdki, nawet jeśli chodzi o ordynary, czy jeśli chodzi o, o zielonych, tak? O, znaczy no, elit czy ordynary. Więc przejdźmy do tego, jak my ten might wbijemy. E, Po pierwsze zauważmy, że mam w tym momencie sto pięćdziesiąt tysięcy might'u, dwieście dwadzieścia osiem. I po wbiciu w tym momencie działam ten Heroes Altar. Tutaj czterech herosów. Zaraz do nich dojedziemy. Dobra, jesteśmy, mamy ich. Klikamy oczywiście upgrade u jednego. Klikamy oczywiście upgrade kolejnej. Później będziemy musieli ich szukać. I w tym momencie automatycznie wskakuje nam na siódmą gwiazdkę. E, jak widzimy, mm, teraz mamy dostęp już do dalszych levelowania, bo wtedy była ta bariera gwiazdek, gdzie na przykładzie Thundera nie mogę dać mu więcej, ponieważ jest wyraźnie napisane, że muszę mieć siódmą gwiazdkę, by móc kontynuować naukę inskrypcji. No więc w takim przypadku jeszcze jeden Thunder został, a więc zróbmy sobie tego, cyk, upgrade. E, na tego następnego to wystarczy, że zrobię, mm, coś mi tu przychodzi, nie chcę, żeby mi przychodziło, nie piszcie teraz do mnie na Facebooka. E, I ten, i jak już mamy to wszystko powybijane, tego czwartego to dokończę sobie, jak zrobię em, ekspedycję, bo ekspedycji jeszcze, jeszcze nie zrobiłem, więc przy okazji zobaczymy, y, ile nam wejdzie y, Mightu, plus ile podwyższy się w ekspedycjach. W tym momencie mam to trzy tysiące, tutaj mam sto osiemnaście za pierwszą planszę. E, no więc dobrze, do tego będziemy potrzebować zdecydowanie Mino. Mm, Mino, ty jesteś chyba tutaj. Mhm. No bo będziemy musieli manę rajdować. Wtedy się pomyliłem, zobaczyłem na gold, powiedziałem gold, ale chodziło mi o manę. E, więc wymieńmy sobie za nią, za nią, dobra. E, I jeszcze przyda mi się mister Cupido. Okej, tutaj, no to za Skull Knighta. Um, oczywiście dzisiaj jest niedziela, więc mamy Guild Wars, więc y, jak każdy powinien dobrze to wiedzieć, mm, ustawiamy sobie bazę obronną, defensywną, wstawiamy garnizon oraz y, szóstkę hero na bazie i to musi się utrzymać cały dzień, by nie dać szans przeciw-, przeciwnikom innych gildii, by mieli bardzo łatwo, em, zdobywać z nas punkty. No niestety, tak, y, to już trzeba mieć o wiele, wiele, e, lepszych zawodników, żeby robili jak najwyższe wyniki, tak? No zobaczymy, co to dzisiaj z tego będzie, z tego Guild Warsa.
Ale nie ukrywam, że chciałbym, żeby do mojej gildii doszło parę takich po sto ka might zawodników, a szczególnie, że ja um, bez wahania, mm, tak, czytajcie opis, e, bez wahania powymieniałbym tu sobie niektórych za, za takich osoby, żeby po prostu zrobić taką jeszcze lepszą, lepszą tą gildię, bo niektórych trzymam na siłę, a po dzisiejszym dniu może się to zmienić. E, dobra, więc przejdźmy do tych cech inskrypcji, bo ja już tutaj o dupie Marynie zacząłem gadać. Mm, no to w sumie jak wczoraj z Wladem, e, potrzebujemy rzucić po prostu zwykłą flagę, um, tu sobie rzucić Mino, tu rzucić P D K, no i tu Kupida, no rzućcie Kupid. I w tym momencie zaraz sobie tutaj będzie but. Ok. I dobra, mamy troszkę tej many, to poszukajmy w takim razie, który to sukkub. Sukkubusie, sukkubusie, o dobra, jesteś. I w tym momencie ciśniemy mu do osiemdziesiątki, tak? O, znowu nie ma many, więc w tym momencie trzeba um, iść znowu. Ten już ma zdecydowanie więcej many, więc um, mnie to cieszy. A tutaj Kupid. Łup na siedemdziesiąt procent. No i dobra. Więcej mi nie jest zupe-, w zupełności e, potrzebne. W ogóle jak ja stoję z flagami, to już troszkę na wyczerpanie, to dokupimy sobie tych flag i ciśniemy dalej. I na tym polega cała filozofia. Bijesz poziom do któregoś, później ciśniesz inscribe i might sam ci się robi. Dosłownie, might sam ci się robi. Jeśli mi w tym momencie nie wierzysz, musisz sam to przetestować, żebyś uwierzył. Naprawdę, might się robi sam. Takim, no, tylko nakładem honoru, tak? Bo, bo bez honoru to niestety wiele się nie zdziała, no ale tak jak powiedziałem, że do osiemdziesiątego poziomu myślę, że chyba każdy będzie potrafił wbić dwudziesty poziom inscribe i tyle samo. Kogoś mniej, bardziej. Mhm. O, ty nie będziesz jakiś zbytnio wymagający, to może być. Jebut. A, miał tropsów. Spoko, to zamrozimy sobie. Gold w tym momencie dla mnie to jest nie problem. Okej. No i, i w tym momencie sobie przywrócimy to. Mamy pięć milionów, więc możemy wrócić z powrotem do inskrybowania. Mm, zdecydowanie dalej. Ok, więc ciśniemy dalej z tymi poziomami. Cyk, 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 siedemdziesiąty piąty. No i znowu po tą manę, tak? Tak będzie w kółko, w kółko, w kółko.
Więc myślę, że chyba w tym momencie mogę przyspieszyć wideo i zobaczymy, jaki będzie końcowy efekt. Albo może nie przyspieszę, tylko po prostu w tym momencie zrobię cięcie i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać po wyinskrybowaniu tych trzech herosów, których po prostu mam. No i dobra, został mi ostatni poziom na Thunderze, który właśnie w tym momencie wbijam. No i tak jak już widzicie, znowu, żeby bić mu więcej niż osiemdziesiąt, potrzebuję go już mieć na ósmej gwiazdce, tak? Więc to już nie prędko w moim przypadku. No i zresztą zrobię tak samo. Dzisiaj e, po zrobieniu ekspedycji jeszcze zrobię jego. No i ta cała reszta, którą tutaj mam, to już myślę, że za czas jakiś, tak? Jak się uzbiera ten honor i zobaczę, bo może zacznę inwestować bardziej w W G, tak? Żeby te budynki były mocniejsze, albo jednak postanowię, że e, będę, zrobię sobie ten might, żeby był na przyszłość, tak? I, i później będę się zajmował czymś innym. No ale tak jak już wspominałem, chyba jednak zostawię ten pomysł na późniejszy plan, bo chcę wyekspić jego i wbić na ewolucję z powodu tego talentu. No i okej, tak jak widzieliście przed e, momentem, miałem pięćdziesiąt tysięcy mightu, teraz mam po wyekspieniu tych trzech bohaterów tylko samym inscribe'em, tak? Z sześćdziesiątego na osiemdziesiąty wbiło mi ponad jeden k dwieście, no tak pi razy drzwi, tak? tysiąc dwieście k mightu mi właśnie w tym momencie weszło, a tak jak powiedziałem, e, to jeszcze nie jest koniec. A jeszcze przecież mam chyba tam chyba z piętnaście bohaterów, których tak mogę zrobić, więc na pewno około sześćdziesiąt k might bym miał, plus do tego jeszcze mm, musicie wiedzieć, że e, warto im porobić te drugie poziomy, bo to jest warte niecałego legendarnego slime'a, a myślę, że na tyle każdy ma, by te trzy koła, nie, ile trzy? Dwa, dwa koła, żeby wbić. Myślę, że to nie jest jakaś super wielka kwota, więc no to też podniesie might, a, a myślę, że warto, tak? Niewiele, ale jednak. No później tak czy siak to trzeba w to inwestować, by ten might był większy, jak już tych poziomów nam wbijamy tyle, że nie będzie można bić ich więcej. No i dobra, i w tym momencie, tak jak mówię, might jest wbity i tak postępujesz, no mówię, ja chcę tak mieć wszystkich do osiemdziesiątego, ponieważ już później, tak jak zresztą sami widzieliście, po osiemdziesiątym poziomie zaczynają się te kwoty robić dosyć wysokie. Więc dzisiaj wbiję jeszcze tego jednego, to pewnie będę miał koło pięćdziesiąt dwa k, tak około. Mm. Tu niestety nie mam. Wynik marny, bo we wtorek zapomniałem zaatakować. No i, i, i tutaj. I tutaj wzrosło nam niewiele. Chyba tu nawet się nic nie zmieniło, jeśli chodzi o merity. Więc ten chyba nic mi to nie wniosło za bardzo. Mm. Ale honoru jednak trochę podskoczyło. Trochę honoru jednak podskoczyło. Zobaczymy, jak to będzie w tych innych.
mm, innych falkach. No dzisiaj pewnie jeszcze do trzystu tysięcy nie dobiję, ale jutro już na pewno. Więc to już myślę, że nie jest tematem, żeby robić ekspedycję na odcinku, nie ma co czasu zajmować, więc mam nadzieję, że teraz wiesz, jak robić, by w no, no, dosyć szybkim czasie uzyskać dosyć sporą liczbę punktów Might. Przy okazji zobaczyłeś też mniej więcej, jakich mam tutaj bohaterów, na których oni są poziomach. No i wiadomo też, jak wbijemy takiego Herosa, tak? Weźmiemy sobie ten exp, tak? Trochę mu damy, no tam nie wbije tych, tego dwudziestego, sto piętnasty, tak? E, przykładowo, nie będę tutaj teraz klikał. Jak mu to damy, to jeszcze nam o te kilka podskoczy, więc jeden Heros da nam około sześciuset, siedmiuset majtu. No to jest całkiem sporo, jeśli to jest tylko e, przedział levelowy dwadzieścia poziomów i dwadzieścia poziomów Inscribe'u, tak? No, a to tak jak powiedziałem, tu jeszcze Inscribe jest tani. To jeszcze nie jest drogie, no później jak miałbym tak ładować po, po sto ka, no to to już jest kosztowne, tak? To i tak samo w przypadku na przykład, weźmy Dread Drake'a, tak? On jest w fazie robienia, to też już tutaj milion, to wychodzi, że to jednak jest sporo, nie? Dlatego no, to jeszcze jest takie, wszystko da się uzbierać, no ale potrzeba tylko i wyłącznie czasu, więc ja jeszcze zrobię sobie później tamtego e, Thundera, zrobię tę ekspedycję, no to pewnie coś koło e, ponad pięćdziesiąt ka honoru za same ekspedycje. W tym momencie ja dostaję z tą ilością majtu i około tysiąc, e, ponad tysiąc sześćset meritów, tak, za wszystko sto procent, jak tutaj przejdę tych dziesięć falek, a mówię, no teraz to, e, to nie jest jakieś trudne, mm, tylko sobie team ustawić, nie? Jeszcze tego. I znowu rzuci jakiegoś tam leszcza, nie? O, <laughs> z jednym tym Ariesem na bazie, ja tam puszczam wszystkich, bomby bombami, tylko pedek, żeby nie padł od tych bomb i to będzie dobrze. Bo niestety, czy to ewolucja dziesiąta, pięćdziesiąta czy sześćdziesiąta czwarta, no bomby i tak po dziesięć procent życia ci skradną, nie? A jak masz dziewięć bomb w tym samym miejscu, no to bęk i taki gulem, taki Dread Drake, nieważne co miał, dziewięćdziesiąt procent schodzi, nie? No i tak sobie pierwsze zrobiliśmy, później będzie drugie, na drugim ile mam? No cztery tysiące sto dwadzieścia osiem e, meritów. Więc dobra, myślę, mam nadzieję, że zrozumiałeś. Jeśli masz jeszcze jakieś pomysły na zdobywanie majtu, chociaż wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, ale jeśli miałbyś do mnie jeszcze jakieś pytania, no to śmiało komentuj albo pisz na Facebooku, link oczywiście zawsze w opisie, więc trzymajcie się, cześć!